Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy mleczne ciasto bez pieczenia. Potrzebować będziemy w garnku mam pół szklanki wody, którą gotuję. Dodaję kostkę margaryny, trzy czwarte szklanki cukru i to należy zagotować. I później do masy dodamy trzy szklanki mleka w proszku, szklankę daktyli, dziesięć deko ciasteczek, w moim przypadku są to ciasteczka czekoladowe i dwie łyżki skórki pomarańczowej. I wierzch posypiemy startą czekoladą. Mam tutaj tak około dwóch łyżek startej czekolady. Gotujemy wodę z cukrem i margaryną. I tak oto margarynę z cukrem i wodą mam rozpuszczoną i dodajemy daktyle, skórkę i mleko w proszku. I należy masę bardzo dokładnie połączyć. Tak, i na koniec damy pokruszone ciasteczka, a wierzch posypiemy startą czekoladą. I masę przełożymy do formy i pozostawimy do ostudzenia. Należy wierzch wyrównać. Posypujemy startą czekoladą i pozostawiamy do całkowitego ostudzenia. I mamy ciasto bez pieczenia mleczne. I tak oto wygląda mleczne ciasto bez pieczenia.
I tak oto mamy ciasto bez pieczenia. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Ciasto bez pieczenia mleczne.